Cześć, witajcie w kolejnym odcinku SuzieStar i dzisiaj pokażę Wam prezenty od Mikołaja, i które dostałam pod choinką. Ogólnie będę Wam mówić, co dostałam od Mikołaja, a co pod choinkę. Dobra, więc nie przedłużając, zabierajmy się do pierwszej rzeczy. Pierwszą rzeczą jest gra The Sims 4 Wyspiarskie Życie. To jest dodatek do gry, ale jest bardzo fajny, bo to są właśnie syreny w ogóle. A zresztą jak chcecie się w to zagłębić, to po prostu napiszcie mi w komentarzach. Odłożę sobie to tu na podłogę. Dobra, kolejna rzecz to są takie fajne spodenki. One są na mnie za duże, więc ja sobie zwężę, bo mają tu zwężacze takie i są z Benettonu. O, takie. Mają taki granatowy kolor, tu podwinięte nogawki. Dobra. Następna rzecz. To jest taki top z Zary. Tu ma taką myszkę Mickey. Ja ogólnie dużo ćwiczę, więc mi się bardzo przyda. A tu od wewnętrznej strony jest taka neonowa. O, proszę. I pokażę Wam z tyłu, to ma taki ten, bo tu ma taką dziurę jakby na plecach. O, dobra, następna rzecz. Następną rzeczą jest taka kokarda różowa z takimi no jakimiś takimi ozdóbkami. No. <laughs> Jeszcze jej nie mierzyłam, ale jest bardzo duża, jak sobie to zobaczycie w mojej głowie. Dobra, następna rzecz to jest paletka z marki Revolution, nazywa się Kind Heart. Ona ma bardzo ładne kolory, jest taka złota.
O. Ma śliczne kolory, takie wiecie, bardzo jasne. Dobrze, więc następna rzecz to jest coś większego. Ciężkie. To jest mikrofon. Sing Along Pro. Właśnie miałam wam mówić rzeczy, które dostałam. Dobra, nieważne. Teraz to dostałam pod choinkę. Tak, miałam wam mówić, zapomniałam o tym. Więc wygląda on tak, może go włączę, wam pokażę. Nie wiem, czy on już nie jest wyładowany, nie jest. Dobra, jest włączone. Halo, halo, słyszycie mnie? Dobra jest. I teraz go włączamy. Troszkę głośno się wyłączy, no ale wiecie, każdy głośnik. Jest jakaś instrukcja. O, odkładamy sobie tu. Następna rzecz to jest Kinetic Sand. To jest bardzo fajne. Ja to kiedyś słyszałam o tym coś i z tego piasku właśnie można lepić takie różne, na przykład jak tu są pokazane takie makaroniki, jakieś różne ciasta. Jest bardzo fajne. W pudełku jak tak naciskam, to wydaje się troszkę twardy. On na pewno potem, on jest taki twardy, żeby wiecie, to się utrzymywało. Dobrze, więc następna rzecz. O, następna rzecz to jest świeczka w kształcie choinki. Taka różowa tu z srebrnymi takimi końcami. Tu o. Jest bardzo ładna. Dobrze, następna rzecz. Następna rzecz już jest bardzo duża, więc pozwólcie, że sobie wstanę. To jest studio makijażu. I słuchajcie, tu mogę się rozgadać nawet nie wiem ile, jak długo mogę o tym opowiadać. Bo słuchajcie, tu się własnoręcznie robi własne kosmetyki. To jest tak po prostu fajne. Ja już zrobiłam tu kilka właśnie. Między innymi zrobiłam róż. Zrobiłam Pomadkę. Zrobiłam te. O Boże, jak to się nazywa? Nie mogę złapać słowa. No nieważne. I to jest tak po prostu fajne. Tu można zrobić tyle rzeczy. O, właśnie mój piesek Leoś tu wszedł teraz. Tak, tak. Dobrze. Tu są po prostu... To się tak fajnie robi. To jest super. Dobrze, więc następna rzecz. O, i znowu zapomniałam. To dostałam od Mikołaja. I już ostatnia rzecz to jest hulajnoga. Dostałam ją pod choinkę. Po prostu jest tak super fajna. Tak się na niej fajnie jeździ, bo już sprawdzałam. Tu ma kolor taki neonowy. Tu ma takie jakieś różne te napisy czy coś. I słuchajcie, po prostu jakim moim zaskoczeniem było, że dostałam hulajnogę pod choinkę. I to jest, słuchajcie, tak super. Jest super. Dobrze, więc już kończymy ten filmik, więc pa, pa, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!